Stowarzyszenie powstało tak naprawdę na początku dwa tysiące osiemnastego roku. Przed nią w dwa tysiące siedemnastym roku końcówce doszło do akcji poszukiwawczej, zaangażowanych, w których byli ochotnicy, mieszkańcy Ostrowa. Niestety finał był tragiczny, ale ta akcja pokazała, że jesteśmy potrzebą dla strażaków, dla rodzin, policjantów, którzy to wsparcie jest bardzo konieczne, bo przy zaangażowaniu wielu sił i środków wsparcie ochotników jest bardzo potrzebne. Kiedy mamy sto osób do poszukiwań, a dwudziestu, jest znacząca różnica i przyspiesza to szansa na odnalezienie osoby. I mimo że finał był tragiczny, nie poddaliśmy się, postanowiliśmy założyć stowarzyszenie i szukać osób, nie tylko niestety żywych, ale również i martwych, bo różnie, e, różnych, do różnych akcji wyjeżdżamy. Nie zawsze są to akcje, w których to zaginięcie ujawniane w pierwszych godzinach od momentu wyjścia tej osoby. E, utrzymujemy numer alarmowy siedem trzy jeden sto dwanaście sto trzynaście, który obsługiwany jest u nas e, co dwa tygodnie jest wymiana i osoba u nas cały czas przy nim dyżuruje, oczekując na zgłoszenia z policji, od rodziny. Jak również rodzina może zadzwonić i zapytać się, kiedy czują swoją niepewność w momencie, kiedy bliska osoba znika.
Dzisiaj grupę stanowi ile osób?
trzydzieści sześć osób stanowi grupę. Dzięki temu, że mamy taką ilość osób, które aktywnie działają, jesteśmy w stanie akc-, drugie, trwałe akcje, które mogą trwać nawet pięć siedem dni, prowadzić zmianowo. Dzięki takiemu rozwiązaniu sztab, który tutaj wyjeżdża naszą karetką, jest w stanie prowadzić non-stop, nieustannie akcję poszukiwawczą zmianowo.
Ta pierwsza akcja to było typowe pospolite ruszenie. Dzisiaj macie samochód, macie aplikację, macie sprzęt.
Dokładnie tak. Mamy sprzęt, mamy aplikację, a na przede wszystkim wolę pomocy. To zawsze było i cały czas narasta. Z każdą akcją widzimy coraz większe zaangażowanie w chęć uczenia, szkolenia, gdzie nasi ludzie z własnej woli wyjeżdżają do Rzeszowa, aby poćwiczyć na przykład z psami. E, także to zaangażowanie jest duże, cały czas narasta. Teraz mamy troszeczkę więcej tego sprzętu, dzięki czemu widz-, widzą nas służby. Mamy kombinezony, mamy kamerę termowizyjną, mamy wóz dowodzenia, środki łączności, dzięki czemu już mamy podstawy, aby pomagać służbom profesjonalnym.
I dlatego w tym roku nie w jednej akcji już braliście udział.
Braliśmy udział w trzydziestu ośmiu akcjach poszukiwawczo-ratowniczych, do tego jeszcze kilkanaście wyjazdów szkoleniowych, edukacyjnych lub promujących po prostu informacje, jak zachowywać się w przypadku zaginięcia bliskiej osoby.
Grupa otwarta jest dla kolejnych członków?
Tak, jak najbardziej. Grupa jest otwarta. Na naszej stronie G P R kropka org kropka P L można przeczytać informacje, jak do nas dołączyć. Jednocześnie zaznaczamy, że nie będzie to łatwe, jeżeli chodzi o samą aktywność w stowarzyszeniu, bo alarmy przychodzą na przykład o drugiej, trzeciej w nocy i wolontariusze udają się. Natomiast sama satysfakcja, e, którą nam daje tutaj poszukiwanie, odnalezienie osoby żywej w pośrodku pola kukurydzy, jest czymś niesamowitym, dzięki czemu <laughs> sami mamy kolejną motywację do dalszych działań.